Część druga, mianowicie wsad duży, tak jak powiedziałem. Jest to dziewięć szklanek jednocześnie umieszczonych we wnęce mikrofalowej. I tak jak poprzednio, pierwsza kolumna szklanek ma wagę sto czterdzieści pięć gramów, druga sto czterdzieści sześć, trzecia sto pięćdziesiąt gramów. W każdej ze szklanek jest umieszczone sto gramów wody. Temperatura wody w każdej ze szklanek jest taka sama. Ponownie nalewałem z tego samego, z tego samego pojemnika. Co najwyżej woda w kranie mogła lecieć cieplejsza. dwadzieścia siedem stopni, dwadzieścia siedem przecinek sześć. Taką proszę zapisać. Przystępujemy do przełożenia szklanek do naszej mikrofalówki. Pomiaru będziemy dokonywać po trzy, półtorej minucie nagrzewania, dziewięćdziesięciu sekundach. Przystępujemy do nagrzewania przez, yy, przez dziewięćdziesiąt sekund. Moc high trzy, trzy, cztery.